Ty, co to jest? Kleń. Ty, to boleń, nie kleń. To nie okoń.
Okoń. Sandacz.
Sandacz. Witam serdecznie, z tej strony Cezary, wędkarstwo kropka p l. Dzisiaj rzeka Krzna w moim mieście. Miejski odcinek. Paprochy. Cel okoń. Tutaj dla kolegi Zbysława dałem magicznego paprocha. Jak?
Nie działa.
Nie działa?
<laughs>
No poczekamy, zobaczymy, czy coś będzie działało. Będziemy próbować, jest zimno, bardzo się ochłodziło. Rano było jeszcze na plusie, teraz już jest na minusie, bardzo duży wiatr. I od czasu do czasu śnieżyca. Może akurat załapiemy się, ale na razie widzę, że jest ładna pogoda. Dobra, machamy wędą, ryby będą. Zapraszam do subskrypcji i miłego oglądania. Hej. Siedzi.
Czy ono źle zrobione?
Jest pierwszy, taka sama guma.
Taka sama guma?
<laughs> Taki.
Nie, nie tu.
Niech zmyka. Nie przewróciłem.
Nie.
Co, już pyknięcie było?
No coś ja miałem.
O, siedzi, ale ładny.
Ciągniesz mnie. <laughs>
Tak, ale jakiego ładnego konia mam, powiem ci.
Albo, albo szczupaka.
Ty, co to jest? Kleń.
Leć.
Klenia mam.
Poczekaj, poczekaj.
Ale trzepnął. Czekaj, czy... Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, dobra, wyciągniemy go, bo tak... Ty, to boleń, nie kleń. Boleń na paprocha. Pomożesz? Myślę, że spokojnie możesz go podnieść za żyłkę.
Bolek.
Pierwszy boleń w tym roku. Nieduży, bo ma myślę, że koło paru, koło czterdziestu centymetrów. Ale totalna niespodzianka z rzeki Krzny. Na boczny trok, a myślałem, że to będzie piękny okoń. Bardzo fajnie, delikatnie się zapiął. O, odpięty taki boleń. Totalna niespodzianka. W życiu bym się nie spodziewał, bardziej stawiałem na okonie. A tu przygrzmocił taki oto bolenik. Dobra. Pierwszy boleń sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Niespodziewane, totalnie niespodziewana ryba. O, fajnie poszedł.
Zaraz daleko do samochodu mam?
Nie wiem.
O.
Gdzie rzuciłeś?
Albo pod tobą, albo nad.
Dobra. Chyba nie. Siedzi. Siedzi znowu ryba. Tym razem okoń.
Moim zestawem zabrałeś mi.
Znowu twój zestaw. Okej.
To nic, spokojnie.
Dobra, wpierw może go odplączemy, odczepimy, żeby go nie męczyć za bardzo. Łowimy w jednym miejscu i się troszeczkę splątaliśmy. Ten nieduży okonek, taki malutki. Tutaj, czekaj, bo się zaraz zaplączę. Zmykaj. Był, ale niestety nie zapiął się. No, przyciągnę paprocha, ściągnął prawie całego. Dobra. Rzut po rybę. Czy zrobimy, czy będzie co rzut to ryba? Zaraz zobaczymy, czy się uda.
No, udał się, ale zaczep. Trzeba powoli podejść z tej strony. Mam nadzieję, że nie, nie wypłoszę ich stąd, bo ewidentnie stoją tutaj pod zielami. Mhm. Będzie ciężka sprawa. Albo pójdzie po zestaw, albo się uda. Udało się chyba, albo poszło coś. Poszło coś. Poszedł paproch i z haczykiem. Także na zaczepie trzeba szybko związać zestaw, póki one gryzą. No i bawić się dalej. Tym razem gałązka się trafiła. O! Niestety w takich zakolach łowiąc trzeba się spodziewać takich przyłowów, w sensie czepów, bo bolenia się totalnie nie spodziewałem. Normalnie to jest dla mnie totalna niespodzianka, chociaż wiem, że bywają bolenie tutaj na Krzniewu na zmiejskim odcinku, bo to nie jest już pierwszy raz, ale dzisiaj się nie spodziewałem. Całkowicie. Ale bardzo przyjemny przyłów. Ale czekamy na jakiegoś okonia trzydzieści plus. Był tutaj przy samym, pod samymi nogami. Było branie, ale za późno przyciąłem. Bardziej stawiałem. Myślałem, że to będzie czep, a to było jednak branie. Troszeczkę szczytówkę mi wiatr widać, że wygina. Czasami mnie oszukuje. Ale jak widać pogody, złe pogody znowu dają ryby. Nie wiem, teraz trzeba będzie chyba jeździć na ryby, jak pada deszcz, śnieg, wieje wiatr. Ale dobrze się ubrać ciepło i nie ma problemu. Zbyszek zestaw, zerwał zestaw i musiał pójść zmienić. I chwilę mam miejscówkę tylko dla siebie. Tylko czemu nie chcą brać teraz? Może wypuściłem za blisko i może tak być, że Odprowadziły, a nie chciałbym, żeby odprowadziły.
Było coś?
Ze dwa puknięcia i tyle na razie.
Spokój.
Nie mogę się wpiąć, bo wiatr bardzo wędkę przesuwa, wiesz?
Tak. To samo było tam wcześniej, na plecionce jeszcze bardziej uciąg. Bo to sztywne.
O, siedzi. Siedzi, piękny i poszedł w grunt. Siedzi. Siedzi. Ciekawe, czy wyjdzie, bo jest jakiś chyba ciut większy. A jak wielki? O, panie! Ładny! Patrzcie, jaki ładny, jaki złoty, jaki czerwoniasty. Aj! Taki fajny. dwadzieścia cztery, pięć,
Cześć. <laughs>
dwadzieścia sześć. Patrzcie, jakie czerwone, ładne płetwy. No będę musiał podchodzić tutaj dalej, bo one już od brzegu odeszły przez wypuszczanie moje tam od razu. Także będziemy tutaj troszeczkę dalej odchodzić i je wypuszczać. Zmykaj. Niech płynie. Boczny trok. Boczny trok. trzydzieści centymetrów. Na rzekę stosuję pałkę osiem centymetrów. Oj, przepraszam, osiem gram. A tutaj jest trzydzieści, trzydzieści, koło siedemdziesięciu do osiemdziesięciu centymetrów od krętlika do paprocha. Paprochy cztery i pół centymetrowe, w tym przypadku jest to akurat banjo. No resztę zestawu znacie, a kto nie zna, to zapraszam na inne filmy z bocznym trokiem, tam jest wszystko opisane. Także wpadło parę fajnych rybek. Niespodziewany, totalnie niespodziewany boleń. Teraz Zbycho walczy sam. Dałem mu swojego kija, żeby potestował kija. Skupienie. <laughs>
Może coś puknie?
Może coś puknie. Spróbuj rzucić tam dalej.
Za blisko. Ale spróbuję na drugi.
Jak ten warkocz jest, widzisz? O i dobra. I zobaczymy.
Będzie za, na środku.
No i zobaczymy.
Siedzi. Ale fajny. Fajny będzie chyba. Troszeczkę dłużej zostawiłem, wiesz?
Tak samo jak ja miałem.
Ale idzie, idzie prąd, patrz. Ty. To nie okoń.
O, koń. Sandacz.
Sandacz. Ty.
No nie gadaj.
<laughs> Jaja. Jaja jak nie wiem.
Kuźwa.
Normalnie <laughs> dzień przyłowów. Patrzcie, jaki mały sandaczyk. Ty, no w szoku jestem totalnym. Sandacz, żeby tutaj skrzny? Tego to się już totalnie nie spodziewałem. Żeby złowić sandacza. Dzień niespodzianek i totalnych pięknych przyłowów. Był okoń, był boleń, teraz sandacz. Świetnie. Zmykaj. Odpływaj. Ale fajnie wyszedł. Nie w tą stronę. <laughs> Nie w tą stronę. Sandacz na wolności. No, już znalazł. Znalazł miejsce. Patrzcie, jak się zabunkrował pod samym tym kijem. O, powoli wychodzi. Ale fajnie wychodzi. I poszedł w dno rzeki. Świetnie. Który to czas? dziesięć minut. Jest i Zbycha w końcu. E, coś fajnie się zawulknął. Większy?
Nie, no ale ładnie.
Ty sandacz. Też sandacz.
Tak.
<laughs> Ty sandacze na krznie.
Ale ciekawe przyłowy, co? Jaki fajny, malutki. Paproszki.
Banjo!
Będzie robił robotę, ale patrz, jak się fajnie <laughs> nazłościł.
Dobra.
Dobra.
Nerwowy się zrobił, nie?
No, weź podejdź tam dalej, żeby go kurna wypuścić.
Uważaj na kija, bo
Ja uważam. Podejdę z tobą. O!
że nie były.
Szerszenia gniazda. Ale... I znowu się za zakitrał, zobacz. Nie, on ucieknie, ucieknie, tak jak tamten. Hej! Hej! <laughs> O, o, o! Jakie zrywy!
A!
W ziele wskoczył sobie, wszedł. Żeby nikt nie przylukał.
Wbił się głową.
No. Zwinął się. Poszedł, poszedł. Nie ma go. A nie, jest.
Okej.
O, teraz wyjdzie. <laughs> Do brzegu ucieka. Dobra, on se tam wyjdzie, nic mu nie będzie.
Nie, on sobie poradzi. Dziki zwierz.
Dobra, u mnie ostatni rzut, bo dzisiaj krótki, szybki wypad, bo mam jeszcze sprawy do załatwienia. Czy będzie w ostatnim rzucie ryba? Było?
Było?
Nie, czy było u ciebie?
Nie, nic nie. Ja założyłem żabkę.
A, żabkę.
Na próbę. Teraz mówić to ostatni rzut.
Wiesz, jak to jest z ostatnimi rzutami?
Wiem, już to był przedostatni.
<laughs> Chciało mi się jeszcze jednego. Jeszcze jedną rzecz chcę sprawdzić. Puszczę to o tam.
A też jeszcze jedno miejsce puszczę. O tu.
Ach. I to był właśnie już naprawdę ostatni rzut. No i koniec dzisiejszego łowienia. Taki szybki wypad z kolegą Zbyszkiem. Uratowany.
Uratowany jestem, tak, sandaczem dzisiaj.
No, sandacze. Totalne niespodzianki. Po pierwsze okonie. Ustawiliśmy się za okoniami. Wpadł jeszcze w międzyczasie boleń. To już była niespodzianka. Ale te dwa sandacze to już by była totalna niespodzianka. Oczywiście dla zainteresowanych film jest wrzucony z delikatnym opóźnieniem. Mam nadzieję, że już ich w tym miejscu nie ma, odpłynęły. Także słońce razi. Zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia na następnym materiale. Hej!